Prosimy Państwa o już zakładanie swoich profili kibica. To, to jest funkcjonalność, która już na serio pracuje, więc yy, yy, zostawiacie tam Państwo swoje dane, imię, nazwisko, PESEL, tego wymaga ustawa. Również inne dane, yy, o których zresztą napisaliśmy szczegółowo w regulaminie. Kolega pokaże, w tym miejscu można znaleźć, znaleźć regulamin tego sklepu internetowego. No i oczywiście po akceptacji zapisów regulaminu można przejść do dalszej części aplikacji. Pierwsza rejestracja, pierwsza wizyta w tym sklepie internetowym wiąże się z koniecznością wypełnienia tych danych osobowych. One są oczywiście przetwarzane i w zgodzie z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych i oczywiście z ustawą o danych osobowych. Tutaj jak widać na dole należy wyrazić zgodę lub jeżeli ktoś jest staromodny, to oczywiście pozostaje możliwość kupowania biletów tradycyjnym sposobem w klubie. Dla osób, które odwiedzą sklep internetowy po raz drugi, czyli już po pozytywnej rejestracji, należy tutaj się legitymować swoim PESEL-em i hasłem, które też w procesie rejestracji należy samemu sobie wymyśleć. W tym, tym sposobem każdy z kibiców ma w systemie komputerowym swój własny profil. Popatrzmy jeszcze na ten profil. Tutaj przykładowe dane. Zgodnie z ustawą o danych osobowych macie Państwo prawo zawsze te dane usunąć, zmienić, zaktualizować. Za wyjątkiem imienia, nazwiska i PESEL-u, bo to są rzeczy, jakby, które nam narzuca ustawa o bezpieczeństwie imprez masowych, one zostaną niezmienne. To, co będzie można zrobić jutro, to jeszcze nie będzie kupno karnetu. Cała procedura kupowania karnetu została tutaj tak pomyślana i ustalona w klubie, że możecie Państwo właśnie obejrzeć sobie jutro, od jutra, jak wyglądają trybuny, jak wyglądają poszczególne, weźmy sobie jakąś niebieską na przykład strefę, jak wyglądają poszczególne sektory w tych strefach. Tutaj jak widać wszystkie krzesełka są dostępne. Można będzie w styczniu rzeczywiście je zajmować. Jutro to będzie jeszcze niemożliwe, bo gdybyśmy spróbowali to jutro zrobić, to dostaniemy taki komunikat, że ta rezerwacja będzie funkcjonowała dopiero od stycznia. Natomiast jutro już wprowadzone dane osobowe zostaną na stałe wpisane do, do bazy. Jeżeli ktoś chciałby wpisać swoje dane po raz drugi, bazując na swoim PESEL-u, no dostanie komunikat, że już ten PESEL jest w bazie drugiego, drugi raz yy, profilu kibica o tym samym PESEL-u nie da się założyć.
Tak jak mówił prezes Stępniewski, może, można jedna osoba, która się zarejestruje w klubie, może kupić maksymalnie do sześciu, czy w tym momencie zarezerwować do sześciu karnetów. Ta rezerwacja dokonana w sklepie internetowym w styczniu będzie w, profi- w zakładce Twoje bilety, będzie widoczna właśnie w takim miejscu, tutaj gdzie kolega pokazuje. Cała historia zresztą zakupów, rezerwacji, stornowań jest widoczna, a to jest przykład dokumentu, który będzie można sobie albo wydrukować w domu, albo obejrzeć jako poświadczenie dokonanej rezerwacji. Ta rezerwacja będzie funkcjonowała przez siedemdziesiąt dwie godziny po to, żeby nie zajmować miejsca w przypadku, gdyby kibic się rozmyślił, że jednak nie chce, nie chce kupić tego miejsca, albo w ogóle nie chce kupić biletu. I ta rezerwacja w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin blokuje dane krzesełko dla danego kibica. Można przyjść z taką właśnie, możemy jeszcze raz zobaczyć tą rezerwację, z tym dokumentem można przyjść. Jeżeli ktoś nie ma drukarki w domu, to wystarczy, że zapamięta ten numer u góry, potwierdzenie rezerwacji i na podstawie tego numeru, na podstawie kodu kreskowego, który jest na dole wydruku, yy, obsługujący kasjer yy, znajdzie natychmiast tą rezerwację i może ją przekształcić w sprzedaż. Sprzedaż polega na oczywiście zapłacie gotówką lub inne tutaj akceptowane formy płatności i wydrukowaniu karnetu. Tak jak prezes mówił, gdyby było bardzo dużo osób w kolejce, a proces druku takiej karty plastikowej zajmuje jednak kilkadziesiąt sekund, to y, będziemy tylko przyjmować, y, przyjmować zapłatę i wydawać poświadczenie w formie K P, że miejsce już jest definitywnie opłacone i ta rezerwacja się nie, y, nie przedawni, jakby nie, <clears throat> nie, nie, nie wystornuje. Dla tych osób, które, które będą miały tyle cierpliwości albo będą miały szczęście, że nie będzie kolejki, będą mogły poczekać chwilę, zostanie wydrukowany karnet w formie karty plastikowej.